Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Z X C W. Em, to jest drugi poradnik serii Minecraft, Boże, Minecraft, e, serii e, tworzenia stron internetowych, tak jest. Mm, w tym tutorialu pokażę wam, jak, o, jak stworzyć stronę, drugą część już od podstaw dalej, opisując na jednym szablonie, który niedawno ściągnąłem. Tak, tu on się znajduje. Więc zaczynamy. W tym momencie pokazuję wam się zdjęcie, co nauczę was dzisiaj robić w drugim odcinku tego tutoriala. Tak, no to już zaczynamy. Przechodzimy do y, obego, Jezu, o tego, do tego, no do tego folderu, w którym, który będzie w opisie podany do pobrania. W nim się znajdują trzy pliki: index, style i image. W image znajdują się wszystkie zdjęcia pocięte, mm, potrzebne do tego szablonu, który tam jest. O. Szablon wygląda tak o. O, jest bardzo prosty. Jako strona autora. Tutaj mamy, żeby nie było potem, że nie pokazywałem. No to jest strona autora, to jest tylko szablon. Jak widzimy, nie mamy jeszcze ani jednej podstrony. Tam nauczymy się tworzyć własne podstrony. Dobra, to my się przejdziemy do już do folderu tego, który nam jest najbardziej potrzebny. Otwieramy te, te dwa pliki, index i style. Ym, dobra, są tu otwarte, ja szukam po, <laughs> po e, tutaj, o, jak widzicie, już tu mamy pozycjonowanie, czyli div, a tu mamy index H T M L. Jest on bardzo prosty, ponieważ strona jest rozciągnę tutaj już tak, o. Jest no, on jest bardzo prosty, ponieważ o, ta strona dużo nie zajmuje tego, co, co miałaby zajmować, czyli jakiegoś większego nagłówka całej stworzonej strony, a tutaj jest, jakby powiedzieć, ten div, który tworzy tą stronę. Dobra, może przejdziemy najpierw do indeksu. Moment ten, który jest tutaj zawarty w tym, to was już nie interesuje, to jest, no, czyta kod ten cały dla stron internetowych. Tu jest head, czyli mm, w tym zajmują się jakieś opisy, kodowania językowe. Tutaj jest lang-, language strony. Tu jest a, content, czyli mm, słowa kluczowe, tak jak tu jest napisane, dzielone przecinkami. Krótki opis stron, czyli descriptions, e, robots, czyli robot, który automatycznie wszystko nam sprawdza. Autor kodowania, czyli jak, jak mamy flankers kropka com, a tu jest style sheet, który czyta nam C S S. Tak. Tytuł w tamtym poprzednim odcinku było, że title to jest nazwa strony, tak, title, title, nazwa strony, która się znajduje.
Która się znajduje, już wam pokażę, która się znajduje tu, o, w tym miejscu. Em, tutaj mamy menu, które jest to nazwa strony główna, inne podstrony. Może tu przeciągnę tak o, żeby to są te podstrony. Potem mamy lewy, czyli lewe menu, jest pozycjonowane pod lewe menu, czyli to. Jest dodana piękna ramka, yy, ptaszek jakiś i lewe menu, które jest napisane zaznaczone jakimś ptaszkiem czy czymś, gdzie nie ma żadnych hoverów, czyli przeniesienie na dany, inny, daną stronę. Tu mamy środek, czyli center strony, czyli darmowy szablon, który można go zająć, przyjąć. No nie wiem jak to. Jest to czysty, czysta informacja o stronie danego autora, który chce coś napisać. A copyright, copyright, czyli przez kogo jest strona stworzona, i design, kto ją stworzył. Znaczy, tu się źle wymówiłem, ponieważ tu źle powiedziałem copyright, czyli że zakaz kopiowania strony przez ciebie, znaczy przez ciebie, że ty zakazujesz kopiowania strony innym, a design by się przez kogo jest strona stworzona. Dobra, zajmiemy się teraz może style. Jeżeli to chyba wszystko wytłumaczyłem. Jak widzimy, mamy tutaj divy. Div to jeden z takich, jeden z takich potrzebnych rzeczy, żeby umieć H T M L, C S S, ponieważ trzeba pozycjonować te strony jakoś, które mają trzymać się tego, o, tego miejsca. Dobra. Style. No to teraz przechodzimy do style C S S, czyli główna strona tego wszystkiego. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, musicie trochę czasu poświęcić na tym, na internecie, w Google, w Google, aby nauka divów, która nauczy was podstawowych elementów str-, budowania strony internetowej. Tak. E, body, body, czyli strona główna, czyli cała dementacja tego strony, jaka będzie ułożona, że background jest biały. Jak widzimy biały, możemy go zmienić na przykład na F F F. W tym momencie green. O, widzimy, w tym momencie zmieniła nam się, zmieniło nam się tło na zielone. Ym, taki jasny, znaczy ci, no, podstawowy zielony, można go w różnych sposobach dementować, na przykład C, ile tam musi być, sześć, tak? cztery i C, S, C, C, O.
O, zmienił się nam, o, na różowy, jest to jasny różowy. Margines, czyli jest wyśrodkowany na całym, na całej stronie, padding też. Text align, czyli mm, pozycjonowanie tekstu, czyli jest na samym środku, czyli wszystko jest na środku, jak widzimy. Padding to jest umieszczenie, na przykład jakbym pisał jeden piksel, trzy piksele, cztery piksele. Od razu widzicie, już jest jakiś odstęp między tym a tym, to znaczy, że już jest odstęp czegoś, a zero, czyli standardowo jest przy samym końcu. Margines, czyli na przykład jakbym dał sto dwadzieścia, no dobra, sto dwadzieścia przesada dziesięć pikseli. Od razu nam, widzicie, przesunęło stronę w jakimś, w jakimś miejsce, ale automatycznie, żeby było zero, jak na środku. Tak. Div, czyli w momencie, gdy zadajemy znacznik div, od razu czyta nam font, czyli mm, czcionkę dla danego tekstu. Jak widzimy, ona zajmuje wydane dwanaście pikseli. Kolor jest czarny, możemy na przykład zmienić na piętnaście, dziewiętnaście pikseli. W tym momencie wszystkie czcionki, które będziemy pisali, będą o trochę większe, ale w divie tylko, ponieważ jest to div, ona się nam nie zmieni tutaj. A text descriptions, czyli, e, Boże, decoration, decorations, czyli że po najechaniu nie robi się nam niebieskie, tak jakbym usunął tą linijkę. I widzicie, wszystko jest podkreślone, bo jest ustawiona dekoracja, nie jest ustawiona dekoracja pliku. A w momencie, gdy ustawiamy text de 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 decorations, ona nam usuwa automatycznie każde podkreślenie tego e, linku hovera, który jest ustawiony na daną stronę. Tak, container, czyli cały, po, po, cały ten, o, cały ten pasek, ten biały, który jest, on jest głównym pod, on jest głównym tłem tego wszystkiego, na czym on się znajduje. Widzimy, jest tako background, czyli dolny, dolna podłoga, jest ustawiony U R L, skąd ma znajdować ten obrazek i jest podany adres tego obrazka, gdzie on jest. Margin zero auto, czyli automatycznie nam ustawia stronę. E, automatycznie ustawia nam stronę, pozycjonowanie strony, paging też, automatyczna strona jest, wiecie, widzicie, jest środek, cały środek. Rail, re, pozyc-, pozycjonowanie strony jest to e, e, ustawione na relative, czyli e, przemieszcza się z danym tekstem. Jeżeli, no, jeżeli na przykład weźmiemy ten napis, który jest tutaj, jeszcze raz napiszemy, ona automatycznie idzie w dół. Widzicie, od razu w dół poszła, tak. I nam się cofnie. Eee, height, czyli jest rozciągnięta na sto procent, znaczy width, czyli szerokość, nie, wysokość bodajże width.
To jest, tak, width to jest wysokość, a height to jest sto procent ustawione szerokości, czyli maksymalny obrazek tego, e, tego obrazka, nie? No, jak to ująć. Text align to jest pozycjonowanie tekstu z której strony, tak jakbyśmy napisali linijkę kodu right, left, p, right, align left, czyli piszemy go w divie, czyli text align left, czyli będzie napisało tekst od lewej strony, jakbym ją zmienił na przykład na, na right. Od razu nam się zmienia wszystko od prawej strony będzie pisane. E, clear both e, jest to... Mm, w poprzednim odcinku chyba wspominałem, co to jest. To jest usuwa błędy, które mogą się zda zdarzyć. Jest to najbardziej potrzebny element kodowania, ponieważ jeżeli on się nie znajdzie gdzieś na początku lub w połowie tego wszystkiego, będzie się nam strona waliła na kilka stron. Back, background color, czyli kolor tego... Yy, no właśnie, wiecie co, nawet nie pamiętam, czy to jest... Czy to jest... Uh, hmm. Czego to jest kolor? Wydaje mi się, że to jest chyba kolor C C dwadzieścia cztery C C. Jest to kolor. A nawet wiecie, że nie wiem. Jest to ustawiony background koloru, czyli tego niby jest ustawiony na różowe, ale on czyta automatycznie zdjęcie. Nagłówek, czyli logo, to co się tu znajduje, to, o, to niebieskie, jest to nagłówek, jest to pozycjonowanie, widzicie, background logo, czyli to co jest tutaj, logo, tak. E, gdzie my to mamy? Tutaj logo jest ustawione no repeat, czyli że ma nie powtarzać tego obrazka, one, jak widzicie, jest tutaj niedodane, ponieważ jakby było do-, do-, dodane, to one by się w tym momencie nie powtarzało, by było cały czas w miejscu i to, co tu się by znajdowało, wychodziłoby za ten pasek, a to by stało w miejscu. No tutaj już dalej nie muszę tłumaczyć, co to znaczyło, bo już mówiłem, no tu są ustawione szerokości tego zdjęcia dokładne, margin bottom, czyli, e, margines jest dolny, czyli gdzieś tu pod tym jest ustawiony. Menu, menu jest bardzo proste, pasek, pasek to jest bodajże, mm, pasek to jest to, co tutaj się znajduje, tak, i na menu znajduje się background pasek, width, czyli szerokość jest automatycznie dostawiana do strony, jak są ustawione pre-, p-, podpisy. E, Height jest ustawione na trzydzieści trzy, czyli to jest ten trzydzieści trzy piksele. Margin bottom jest zero i margin top jest minus szesnaście, żeby był tu jakiś odstęp od tych momentów.
Me, menu U L, czyli to jest podkatalog tego, co tutaj się znajduje. Gdzie my to mamy? O, U L, U L i L I. To są główne kody, które powinny się znajdować przy menu. Widzicie, są U L jest list style, czyli none, że ma być prosta linia. Menu L I, czyli float left, padding left, czyli to jest pozycjonowanie tekstu, w którym stronę ma się znajdować tekst, że font weight bold, że ma być pogrubiony, i size, czyli rozmiar tego naszego napisu. Tak. Menu A, czyli jest to A jako y, łącznik, no po prostu łącznik, to co naciśniemy, o, co możemy nacisnąć. E, mamy, jest to display block, że ma być w bloku ustawionym, line leach, to jest ta linijka w szerokości, czyli to o, no to jest, no po prostu A. Wszystko to, co się tu znajduje na tym menu, jest to podkatalog A, L, I, U, L, menu, menu, czyli główna, główne tło tego, U L, czyli list style, czyli none, menu L I, czyli pozycjonowanie tego tekstu, który się tu znajduje, gdzie on ma się znajdować, w jakim kształcie, w jakim odcieniu. Menu A, czyli jest to hover, który przekierowuje nas, można na przykład em, zmienić na przykład na red. Mm, to źle zrobiłem. To nie w tym miejscu. O, widzicie, zmienił się na red. <clears throat> No to, to by było tyle z menu. Menu hover, czyli po najechaniu robi się nam kolor, background, jakiś tam tworzy się, coś nam się tworzy, widzicie. Po najechaniu background się robi biały i tekst się robi niebieski. No to to jest tutaj background biały, kolor niebieski. Lewy, czyli tło pod lewe menu, czyli background, float, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No nie będę wam tłumaczył wszystkiego po kolei, bo to, to się wszystko powtarza. Jest to właśnie, jest to jeden plus tego, tego styla, że się wszystko powtarza w jednym ciągu, ponieważ umieszczamy stronę i tworzymy ją. Przejdę do przykładu container, aby, no widzimy container, yy, a może nie, do menu, bo lepiej, łatwiej będzie z menu. Mamy menu. Jest tutaj jakiś znak, płotek i menu. Jest to połączenie z, ze indeksem H T M L, który znajduje się tutaj. W momencie, jeżeli chcemy podłączyć stronę, piszemy div, na przykład I D, y, nasza, nasza treść, Tu jakiś tekst i kończymy go divem, bo musi mieć jakieś swoje zakończenie. I w tym momencie tutaj usuwamy, piszemy kratkę, nasza, nasz, nasz tekst, jak czy jak tam było, nasza treść. Treść. Robimy go takim ptaszkiem, jakby zakończamy go ptaszkiem i tu piszemy podsumowanie, czyli na przykład height, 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 e, kolor, jaki mam napisu być, na przykład red, background, czy na background, czyli na przykład też black na przykład, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, jakieś kotliniki idą. No to, i, i to w tym momencie nam się łączy z tym, zaraz pokażę wam. Proszę. Widzimy, mamy tekst, tu mamy kolor red, czyli tak, kolor red, się nasza treść, gdzie się nie zmienił. Widać kolor, o nie, powinno być tekst, tekst, nie, no dobrze jest tekst kolor red. Oj, czemu się nie zmienił? Div I D. Aha, dobra. No ja nie wiem. Aha, bo nie ma połączenia z tym. Dobra, nie ma połączenia ze Z H T C S S-em, jak zauważyliście. Znaczy, ja, pewnie ja głupi za-, skojarzyłem się dopiero teraz. Dobra, my sobie to cofniemy. Okej, mamy wszystko. No i na tym polega budowanie strony internetowej. No, cóż mogę innego powiedzieć. Jeszcze jeden mały plusik tutaj, żeby połączyć stronę z danym podkatalogiem, na przykład stwórzmy sobie, zaznacz wszystko, nowe. Wklejamy na przykład yy, film kropka H T M L i możemy sobie go połączyć tutaj. Tu stawiamy index kropka H T M L, a tu wpisujemy film film kropka H T M L i dajemy sobie film film, zapisujemy. Tu możemy zmienić treść na przykład, yy, napisać coś takiego. O, w momencie, gdy nacisnę, odświeżymy stronę, mamy film, no i przenosi nas na inną dodatko, na inną podstronę.
Tak, jeżeli chcielibyście coś więcej wiedzieć na temat dalszych tutoriali, chcielibyście się dowiedzieć czegoś nowego, co was chciałoby nauczyć lub jakieś inne sprawy, które chcielibyście się dowiedzieć, na pewno wam odpowiem i wytłumaczę wam, o co chodzi i co jest, jak to zrobić i, wy i wykonać po prostu. Dziękuję wszystkim za oglądanie tutoriala. Myślę, że jeszcze w następnym czasie dojdą jakieś nowsze. Na razie wszystkim cześć i czołem. Subskrybuj, komentuj i oceniaj.